Prawdziwy powód do radości mogą już mieć uczniowie szkoły w Micigoździe. Właśnie końca dobiegły tam prace związane z termomodernizacją placówki. Budynek nie tylko przeszedł całkowitą przemianę zewnętrzną, ale do tego stał się oszczędny w utrzymaniu i ekologiczny. Wszystko dzięki bardzo wysokiemu dofinansowaniu unijnemu, jakie na realizację inwestycji pozyskały władze gminy Piekoszów.
Widać, że efekty są e, znaczne, że ta szkoła wygląda nowocześnie, e, pięknie, myślę, a przede wszystkim e, dla mm, osób tutaj przebywających, myślę o uczniach, jak również i nauczycielach, że naprawdę mają dużo lepsze e, warunki do nauki, jak również i do pracy. Także cieszę się, że w ramach tej inwestycji został cały ocieplony budynek, została wymieniona instalacja centralnego ogrzewania, źródło ciepła, założona fotowoltaika, oświetlenie zostało wymienione na LEDowe wewnątrz budynku. Przez to też zmniejszą się koszty bieżące utrzymania budynku, czy to koszty ogrzania, czy to koszty oświetlenia, więc naprawdę bardzo ważna inwestycja.
Termomodernizacja szkoły w Micigoździe została przeprowadzona w ramach trzeciego etapu dużego, ponad ośmiomilionowego projektu, którego koszty w osiemdziesięciu pięciu procentach pokryje unijne dofinansowanie pozyskane w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Warto zaznaczyć, że termomodernizacja zespołu oświatowych placówek integracyjnych w Micigoździe kosztowała niemal milion złotych.
Nowy piec, nowa kotłownia, termomodernizacja, malowanie szkoły, yy, balustrady nowe z tej strony i z tamtej strony i wiele, wiele jeszcze innych takich elementów, które składają się na całość olbrzymią. Dzięki oczywiście pomocy wójta i radnych gminy Piekoszów.
Jak przyznał radny Paweł Zaleski, szkoła w Micigoździe przeszła w ostatnim czasie dużą przemianę.
W ostatnie lata bardzo się zmieniła nasza szkoła. Przeszła termomodernizację zewnętrzną, tak również jak i remont we, wewnątrz szkoły. Sale teraz wyglądają bardzo ładnie, odświeżone są, pomalowane. Mamy tutaj, wiadomo, też piękny napis, dzieci są zadowolone. Oprócz tego jeszcze, cóż się zmieniło w naszej szkole. Dookoła jest teren bardzo ładnie zagospodarowany, mamy nowy parking, który powstał w ostatnim czasie. Nowy wjazd, jest ruch tak zwany okrężny. Dawniej było tak, że jak samochody wjeżdżały ze szkoły, to po prostu korkowały się tutaj na wjeździe, bo jedne wjeżdżały, drugie wjeżdżały, a teraz idzie ruch po prostu bardzo płynnie. Także dzieci są z tego zadowolone, rodzice też są zadowoleni. Mamy tutaj też piękną scenę, która powstała, jest gdzie robić akademię.
Pod wrażeniem szybkiej dynamiki rozwoju gminy Piekoszów byli zaproszeni goście.
Widzimy tutaj pięknie wyremontowaną szkołę. Jest to jeden z wielu elementów, które gmina robi na swoim terenie. No cóż, mają okazję coś świętować, bo gmina pięknieje, ludzie się bawią. No wszystko jest tak, jak być powinno.
Bardzo fajnie, że jest zrobiona termomodernizacja i dzieci będą mogły zimę spędzić w cieple. I no, wygląd szkoły no, też jest rewelacyjny teraz po tym, po zmienieniu struktury. Także no, szkoła, jak i gmina rozwija się bardzo prężnie, to też warto zauważyć na różnych płaszczyznach, bo nie tylko szkoły, nie tylko drogi, ale również inne elementy rozwijają się bardzo sprawnie, także no, jestem pełen podziwu te, temu szybkiemu rozwojowi w ostatnich latach naszej gminy.
Dzięki termomodernizacji szkoła w Micigoździe nie tylko zyskała zupełnie nowy wygląd, stała się też oszczędna i ekologiczna.